Witam serdecznie. Mamy pierwszego lutego, a ja startuję z rozwijaniem rodzin. Tutaj jest ciasto białkowe i zwykłe. Tutaj jest cały górny korpus yy, zalany. Taka jest siła pszczoły po zimowli. Tutaj jest krainka, ta co myszka w niej była. Tutaj jest ciasto zwykłe z odrobiną ciasta białkowego. Tutaj jest ta rodzinka. Yy, o, co była słabiutka. Tutaj jeszcze matka nie zaczęła czerwić, robiłem taki wgląd temperaturą, sondą yy, i czerwiu brak. Yy, tego na razie nie otworzę, ewentualnie później nagram, bo tutaj dopiero ciasto dokładałem. Yy, tutaj jest ten głodniaczek, o, to jest ta siła yy, ulika weselnego. I tutaj też jest ciasto białkowe i ciasto zwykłe. I zobaczcie, tutaj też jest yy, kraineczka. Krainka? Tak, krainka tutaj jest. I też ma ciasto białkowe yy, i zwykłe. Także, drodzy panowie, ja zaczynam. Nie wiem jak wy, ale dla mnie wiosna się już zaczęła. Dzisiaj były obloty, tylko że nie nagrałem. A tutaj jeszcze pokażę, e, która to była rodzinka. O, ta. Zobaczcie, tutaj osypu nawet pokażę. Jest nieduży. E, zużycie pokarmu zimowego też jest nieduże. Osyp jest nieduży. I ulik jest, pomimo że są trzy ramki na trzy, to ulik jest ciężki. I tak mniej więcej wygląda osyp każdej, w każdej rodzinie. Może w niektórych może być troszeczkę większy, tam gdzie rodzina jest silniejsza, a gdzie niegdzie mniejszy, tak? No, także nie wiem jak wy panowie, ale ja już z wiosną startuję. Pozdrawiam.